Hej, hej, witajcie, witam was kochani widzowie, ja jestem Przemo, a to jest gra Amnesia Machine for Pigs i kolejny odcinek z tej serii. Mroczna gra typu horror. Kontynuujemy naszą serię, zakończyłem Outlasta, mam nadzieję, że seria wam się podobała, mi jak najbardziej. No a teraz jesteśmy w mrocznym pałacu, nie wiem jak to powiedzieć. Drugi odcinek to jest bodajże z tej gry. Pamiętam, że troszkę tutaj błądziłem, nie wiedziałem dokąd tak naprawdę pójść, dokąd się udać. Jest tutaj troszkę zakamarków, trochę miejsc, do których można się udać właśnie. Cholera wie, dokąd mamy zmierzać. Exploring, exploring na maksa. Mamy większość drzwi pozamykanych. Szczerze powiedziawszy, to nawet nie pamiętam dokładnie sterowania. Tak dawno już nie grałem w tą grę. Ale myślę, że tutaj jest podstawowo. Jeśli, kochani, macie jakieś pomysły na jakieś nowe serie albo jakieś, nie wiem, eventy z widzami, właśnie jakieś wspólne granie, to piszcie w komentarzach. Na pewno chętnie to rozpatrzę. No a my tymczasem, kurczę, tutaj w tym przeklętym domu jesteśmy. No cholera, no nigdzie nie ma, nie możemy wejść. Fuck, jakieś dziwne, chore dźwięki. Tu mamy ten fortepian, który pamiętam sam grał. Co było dość ciekawe. Ale słuchajcie, ja naprawdę nie mogę nigdzie wejść? A nie, pamiętam tutaj te korytarze. Tak jest, pamiętam, że tutaj otworzyliśmy to przejście, które w sumie tak naprawdę prowadziło nas donikąd. Tu jest jakiś magazyn. Coś odkręcaliśmy. Ani drgnie. Cholera. Co tu zrobić? Nic specjalnego tutaj nie ma. Wszędzie pozamykane drzwi, no. I co ja mam tu zrobić? <laughs> Ciekawe.
Aha. To było to przejście na zewnątrz. To pamiętam. Ach, Jezu, już mi gorąco. Bo nie wiem tak naprawdę, czego się tutaj można spodziewać. Aha, i wróciliśmy do punktu wyjścia. No świetnie. Nie tego się spodziewałem. Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie. Ciekawe, co robię źle. A czy w zasadzie można powiedzieć, że ja tak naprawdę nic jeszcze nie robię? Nie mam pojęcia, słuchajcie. Tu są jakieś drzwi. Ale jak tam się dostać? My możemy się w ogóle wspinać? O, tylko podskakuje nasz bohater. Trochę lipa. Tak nie wejdziemy. Myślałem, że możemy chociaż się po jakiejś rynnie wspiąć. Cholera, może jakieś okno jest otwarte gdzieś. Trzeba się przyjrzeć jeszcze dokładnie. Bo mogłem coś przeoczyć.
Po tej no nie, na pewno nie można wchodzić. Po drzewie tym bardziej. Oj. Fuck. Byłem na drzewie, czy mi się wydawało? Okej, to chyba jakiś po prostu błąd. No niedobrze, niedobrze. Cholera, no cały czas mam coś w głowie, że jednak trzeba coś tutaj zrobić. Tylko co? No ja już wcześniej tutaj coś robiłem, właśnie tą wajchę przekręcałem, ale czy to ma jakieś znaczenie? Na pewno ma. Teraz nic nie mogę zrobić. Czy my tu mamy jakiś... Aha. Mój dziennik. To nam raczej nie pomoże. Cholera, nie spodziewałem się, że ta gra będzie aż tak trudna. Aczkolwiek pewnie łatwo jest tutaj przejść dalej, tylko ja nie za bardzo wiem, co mam zrobić. Co jest niestety wielkim minusem, bo chciałbym już pójść dalej. A nie mogę, stoję w miejscu. Mhm. Dobra, może tutaj trzeba coś zrobić, cholera wie. No słuchajcie, no nie wierzę po prostu, że to jest aż tak trudne. Żebym po prostu nie wiedział, o co tutaj chodzi. Tu jest zamknięte. Stąd tak naprawdę przyszliśmy. Dobra, ale wiecie co? Jeszcze nie byłem we wszystkich pomieszczeniach. Wiem na pewno, że jeszcze tutaj nie byliśmy właśnie.
W tych okolicach. No słuchajcie. Tego się nie spodziewałem. What the fuck. Tak po chwili, pokrótce się zastanawiam, czy ja na pewno chcę iść dalej. What the fuck. Czy my mamy coś tutaj jeszcze? Chyba nie. Tylko co teraz? Tu nie przejdziemy. Musimy się wrócić. I chyba coś się teraz wydarzyło. Trzeba się wrócić do tego pierwszego magazynu. What the fuck? Widzieliście to? Fuck, tam coś biegło.
Hands are bleeding, raw. I scrub and scrub, but the smell will not lift. How can I hold my children with these hands now? How can I kiss them good night with lips that have issued such instruction?
Fuck. Jedno słowo mogę tylko powiedzieć. Fuck. Przed chwilą widzieliście, że coś tutaj było. I już tego nie ma. Dobra, jeszcze szybkie oblukanie terenu. Czy mamy coś tutaj ważnego? Raczej nie.
Idźmy za tym czymś, które uciekało. Fuck. <laughs> Boję się, powiem wam, że boję się. No, Amnezja jest... Przynajmniej pierwsza była bardziej taka psychologiczna, działa bardziej na psychikę. Straszyła oczywiście w niektórych momentach, ale Machine for Pigs to jest już naprawdę konkret. Jest sieka.
I am off to market. I will cry all the way home.
Co tu się stało?
I will have none.
Te
I will have none at all.
kraty były odwrotnie, słuchajcie. O fuck. No, teraz się będzie działo. Ja to czuję. Wszystko w zasadzie nam się pootwierało. A jak widzicie, to jest to miejsce, w którym byliśmy wcześniej. Aha, tu jest to miejsce, gdzie byliśmy, dobra. Więc trzeba iść chyba na wprost.
He's coming. Come on, Daddy. It's this way.
Nie, nie róbcie mi takich rzeczy, proszę. Fuck, aż mi się ciężko ślinę <laughs> przełyka. No powiem wam, że gra jest niesamowita. Jeśli ktoś z was lubi takie klimaty, to powinien zakupić tą grę. Czemu tu nie mogę wejść? Mhm, okej. Aha, stąd przyszliśmy. No faktycznie. No i co? Tu mamy drzwi zamknięte.
Co to w ogóle za pojazd jakiś dziwny? What the fuck?
Come and see, Papa. We found an egg. A stone egg.
What the fuck? What the fuck, co za chore podpisy tutaj. Ale robi się bardzo ciekawie. Robi się bardzo ciekawie, bo tak naprawdę nie mamy pojęcia, co nas będzie czekać. Już mamy jakieś w niektórych momentach chore zwidy. Teraz weszliśmy do jakiegoś pomieszczenia, gdzie się zerwały schody. Nie mam pojęcia, jesteśmy może w jakichś piwnicach? W jakichś podziemiach? Musimy iść dalej.
Come on, slow coach. It's this way.
Fuck.
The shaking ground you feel is our attempts to clear the floodwaters. Treachery, Mandus. We were undone. Your children are trapped by this act. You must find them before it is too late.
What do you need me to do? How can I find them?
Always deeper, Mandus. Through the piston room and into the tunnels. Then find the bilge and flush the rotten water. I will help you where I can. But you must be swift, my little friend.
Okej, wiemy przynajmniej, na czym stoimy i o co tak naprawdę tutaj chodzi. Myślałem, że to coś przydatnego. Proszę nie. Nie róbcie mi tego. Fuck. What the fuck?
Kurczę. Powiem wam, że im dłużej gram w tę grę, tym bardziej mi się podoba. Dobrze wiecie, że lubię horrory, ale tu jest naprawdę sieka. Dźwięki są tak świetnie zrobione, że mam po prostu gęsią skórkę. Fuck. W porządku. Jest spalony bezpiecznik i pewnie należy go znaleźć. Przynajmniej jakiś nowy fakt. Tu są zaregulowane drzwi. Czy to jest bezpiecznik, słuchajcie? Nie mam pojęcia, co to jest. Spróbujmy. Fuck. Aha. A jednak. Czy tutaj mamy coś ciekawego? Okej, nie wiem, co tak naprawdę zrobiliśmy. Aha, okej. Jeszcze sprawdźmy tutaj, czy na pewno się nic nie zrobiło. Nie. Dobra. Maszyna uruchomiona, można wrócić. Fuck, nie lubię tych momentów. Ręka mi zdrętwiała, mam gęsią skórkę.
Bandaged feet and eyes, small bones in the orchard. I have carried this world on my back with its legs about me. Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Okej. Tu mamy chyba bezpiecznik w porządku. I znów się wracamy. What the fuck? Nie, to jest masakra, słuchajcie, no. Głupie dźwięki, efekty dźwiękowe potrafią tak po prostu dać czadu. What the fuck? Co tu się dzieje? Dobra, słuchajcie, potrzebujemy bezpiecznika, którego jako tako nigdzie nie widzę. Albo i widzę. Fuck, gdzie on jest? A, tu jest. No nie, no. To... Dobra. Bałem się, że gdzieś tam nam zniknie, albo że tak miało być. Że nam po prostu wniknie w jakieś tekstury. Ale na szczęście go mamy. Zatem włóżmy go do maszyny. Tutaj mamy jakąś notatkę. Kurczę, no.
What the f... Co to kurna było? Ja pierdzielę, no. Masakra. Nie chciałbym się z tym spotkać. Dobra, słuchajcie, czy to jest to miejsce, w którym byliśmy? Tak. Ale teraz otworzyły nam się te drzwi. Tam, gdzie to coś pobiegło. Nawet nie chcę wiedzieć, co to... What the f... Okej. Okej. Zamknięte. Więc musimy wymyślić coś tutaj. Trzeba coś zrobić, aby przejść dalej. I to może być bardzo ciekawe. Ale to, moi drodzy, zrobimy w kolejnym odcinku. Myślę, że na ten odcinek tyle wrażeń, które mieliśmy właśnie teraz, wystarczy. Poznaliśmy naszego jakiegoś przeciwnika, jakiegoś potwora, nie mam pojęcia, co to jest. Domyślam się, że w przyszłości się dowiemy, chociaż na razie nie chciałbym tego w sumie <laughs> szczerze powiedziawszy, widząc tylko tył tej rzeczy, tej istoty. Także cóż, to była Amnesia Machine for Pigs. Ja jestem Przemo, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, dajcie tą łapkę w górę i jakiś komentarz, jeśli oczywiście zechcecie. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam was i pa pa.